Z tej strony Blender97, kontynuujemy przygodę w Manchesterze United. Przed nami mecz z Aston Villą, który przesymuluję. Zobaczcie ten kalendarz w grudniu, nie? To jest jakaś masakra tutaj, tak zapełniony zawsze ten grudzień w angielskiej lidze to jest masakra. Wygrywamy 2-1 z Aston Villą, z Tottenhamem remisujemy 1-1. Widać taka gruba kreska podzielona. No a teraz będziemy grali z Manchesterem City. De Bruyne, Sterling. Kurde, ależ poklepali, oj, oj, oj. 17 minuta, przegrywamy po dosyć dobrej akcji Manchesteru City, no i Sterling wykończył.
Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
No come on, co to było? Teraz Pogba, no ale gdzie do środka, no nie. Rashford do Jezusa, Jesus! Jakaś, co tam się stało, jakaś kombinacja, jeszcze chciałem dragbacka zrobić, ale no nie wyszło. Tam nie wiem, co tam się stało tak naprawdę. Może Pogba sprzed pola karnego zablokowany. Rashford, ale piłka do Pogby. Pogba i gol! Tak jest! 45 minuta. Jeszcze przed przerwą. No dobrze, że tu Pogba daba nie zrobił, to bardzo się cieszę. No słabe, przyjęcie było słabe Pogby, ale asysta była idealna. Ale teraz piłka do Jezusa. Jesus, zejście do środka, Jesus po długim i 2-1, ależ zaczęcie drugiej połowy. Stadion nagle ucichł. Jesus dzwoni do mamy, zapytać się, co dzisiaj na obiad. I mamy 2-1. Te dragbaki, nie? No FIFA 20. Do Rashforda, ależ idealnie to zagrał jeszcze Rashford. Ależ piłka do Jezusa i to nie jest gol! Dlaczego? Jaki kapeć!
Czy celnie teraz dośrodkuje? Szuka sposobu.
Ale zamieszał Bernardo Silva, no aż przesada, nie? Jak łatwo wszedł w to pole karne. Pogba. Pogba. Ciekawa piłka do Rashforda, ale Rashford z główki nad bramką.
João Cancelo. Mocne udane wejście.
Co on podał? Co to było za podanie? Ja myślałem, że tu już jest stracona piłka przez City. On idealnie na głowę mu zagrał. Rodri dał na szczęście prosto w rękę. Fred. Jesus, oj, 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 to był strzał, nie? W sensie tego nie było widać, ale to był strzał, to też był strzał Rashforda.
Rashford, ależ asysta by była, gdyby Fred tutaj lepiej postąpił. Wygrywamy na wyjeździe City. To jest bardzo, bardzo ważny mecz. Mamy 3 punkty straty do Alkmaar, także idealnie się ten terminarz ułożył, bo gramy ostatni mecz właśnie decydujący o zwycięzcy grupy naszej, chyba K ostatniej tam, nie wiem, nieważne. Ale piłka teraz do Martiala. Martial tutaj powinien prześcignąć wszystkich. Tak też robi właśnie, bardzo ładnie. Martial. Ależ wystawienie na drugie tempo, idealnie. Tutaj poczekał na Gnabry'ego. Tutaj jeszcze bardzo ładnie Jesus przeskoczył. Ależ to zrobili. No naprawdę, futbol na wysokim poziomie. Ależ teraz tutaj jest miejsce. Czemu oni tak ofensywnie wyszli? W sensie nasi przeciwnicy. Martial, tak jest, 2-0.
Wchodzi w pole karne.
Spalony chyba. Tak, spalony, spalony. Nie, nie, kompletnie nie tu chciałem grać, nie? W ogóle dobre podanie, ale nie, to nie miało tak wyglądać.
Piłka wraca do podającego.
Pogba, może Pogba z dystansu. Dobrze broni bramkarz. No i na spokojnie, do przerwy 2-0.
United podejmie u siebie
Do Jezusa. Jeszcze Jesus do Pogby i Pogba prosto w bramkarza.
Czy znajdą pozycję do oddania strzału?
Martial, ale poszedł. No nie, poprzeczka. Kurde, utrzymał piłkę. O nie, o nie. Ale no nie. To nie było dobre wycofanie, a to nie był dobry strzał.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Martial.
Chystrzył, znakomita okazja.
Do Jezusa! Jak on się złożył do tej piłki, nie wiem. Saka do Greenwooda. Greenwood świeży, wypoczęty. Co tu wykombinuje Greenwood? Do Jamesa. Akcja dwóch rezerwowych, ale James to za słaby strzał to był. Koniec meczu, koniec fazy grupowej Ligi Europy. Wygrywamy 3-0. No i wychodzimy z grupy z pierwszego miejsca. Symulacja meczu z Evertonem i potem gramy z Tottenhamem w Pucharze Carabao. A z Evertonem 3-2. Martial zejście do środka. Martial, Jesus, jakiś przypadek, ale no słaby strzał.
Tottenham atakuje.
Ale piłka od Kane'a, Son, słaby strzał, no ale spalony. Son, a nie, to Dele Alli, dobra. No ale znowu groźnie, nie? Do Rashforda, Rashford ma trochę miejsca przed sobą. Rashford. Czy to nie był spalony? To nie był spalony, ale dziwna bramka, no i świetna cieszynka. No to był ogromny fart, no ten obrońca tam zamiast to przechwycić, to zrobił ślizg i piłka poleciała praktycznie do bramki. No Jezus, no to była najprostsza bramka w karierze.
Pogba, ależ piłka do Rashforda. Idealnie w tempo, no coś pięknego, brawo Pogba. No i nasz El Capitano strzela. No znakomita pierwsza połowa w naszym wykonaniu, wygrywamy 2-0.
No, ucieka obrońcy.
Sissoko, ale poszedł. Uuu, no było blisko, było blisko.
W drugiej połowie.
Jezus, ależ teraz się zabrał z piłką Jezus i tak jest, 3-0. Widzieliście ten ruch? Ten R1 tam, nie? Przed przyjęciem piłki. Przepuścił sobie. Tak jest, zmylił obrońcę. Tu ten wślizg był beznadziejny. No i Jezus, nie dotykając piłki, oszukał całą obronę. To mi się podoba.
Dyspozycja dnia.
Groźnie. Pogba chyba spalony. Albo i nie. Albo i tak. Ale akcja wyborna, to naprawdę muszę przyznać, że te podanka tutaj, no naprawdę, no ale cóż. Ulala, ale sobie tutaj pograli. Harry Kane, Sissoko i spalony. Już chciałem powiedzieć, że nie będzie z tego kąta, ale no przesadzili tutaj piłkarze Tottenhamu z podawaniem. Rashford zabrał się z piłką po raz kolejny, Rashford i 4-0. Ndombele sam na sam i nie będzie czystego kąta, 4-1. Bardzo ładny mecz, wygrywamy 4-1 w ćwierćfinale Pucharu Carabao. W następnej rundzie będziemy grali z Arsenalem. Tutaj jeszcze władowali nam FA Cup 4 stycznia, także tutaj będzie pucharowy miesiąc, coś czuję. A ja dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i siemanko, cześć!